Cześć, z tej strony Stefan, witam Was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Diablo. W poprzednim odcinku odnaleźliśmy salę ślepców i zdobyliśmy optyczny amulet, który opchnęliśmy za całkiem niezłą sumkę. A w tym odcinku będziemy penetrować poziom ósmy i mierzyć się dalej ze sługusami Diablo. Zobaczymy tylko, co tutaj możemy znaleźć. O, całkiem spore. Co to jest? Błotoczłek. Myślałem, że coś z bibliotoczłek. Bibliotecznik. W ferworze. W sumie większa odporność na błyskawice by się przydała, no ale to tylko pięć procent różnicy, to nie jest dużo. Dobra, historia Trójcy. No i nie trzeba wielkiej przenikliwości, by domyśleć się, o jaką trójcę chodzi. Zaraz przeczytamy.
Glory and approbation to Diablo, Lord of Terror and leader of the Three. My lord spoke to me of his two brothers, Mephisto and Baal, who were banished to this world long ago. My lord wishes to bide his time and harness his awesome power so that he may free his captive brothers from their tombs beneath the sands of the East. Once my lord releases his brothers, the Sin War will once again know the fury of the Three.
No i tu poznaliśmy dalszy ciąg y, całej historii tego podstępu, jaki uknuli ci trzej demoniczni bracia. Czyli po wygnaniu i, i uwięzieniu w kamieniach dusz y, mieli zamiar wydostać się stamtąd, przenikając do ludzkich umysłów. No i tak mieli y, siać terror, zniszczenie, pogrążyć świat w chaosie. Fontanna Łez. To brzmi niepokojąco, więc wolę zapisać. Mm. No to dobrze, dobrze, no lepsze mi to wyszło.
Zatem dalej penetrujemy. Tu mamy kolejnych błotoczłeków. W żywotność więcej zainwestuję. dwa C trzy w żywotność, dwa w zręczność, albo jeden w zręczność i cztery w żywotność. Siłę no to na razie nie, bo jest, sobie radzimy. Dobra, tu mamy kolejnych błotoczłeków. Mhm, chodź, chodźcie. Czarująca kapliczka. O. Nie wiem, co w niej czarującego. Kapliczka jak kapliczka. Żywiołowość zyskana kosztem mądrości. Hmm. Ale ja magii i tak... Ja i tak ma, yy, z magii nie korzystam jako wojownik. Nie zamierzam tego wyrzucać. No dobra, no to ruszamy dalej. Wiem, jeszcze do awansu brakuje, no sporo, sporo. Ożeż morda. O, wy bydlaki. Inaczej, inaczej się z wami rozprawię. Coś wyrzucił, coś wyrzucił, tylko nie wiem co. Kafar. Yy, dobra. Oj, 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 oj. Sporo tutaj tego dziadostwa, ale się ustawię przy drzwiach i zwiększę swoje szanse. Kurde.
Tego małego dziadostwa też nie warto lekceważyć, bo też mocno kopie prądem. Ja w zręczność też będę szedł. Nie ma dwóch zdań. Kafar. W sumie taka broń w połączeniu z tarczą to by była całkiem, całkiem dobra. Całkiem dobrym rozwiązaniem, tylko... Dobra, tę komnatę mamy z głowy. Mamy, co tu jeszcze mamy? O, żeż, ale mnie kopło. O, w mordę. Muszę zapisać. Bez większej ilości potek. Ja to się wolę z tym nie mierzyć. Tu mamy kolejne zadanie. Więc się wolę przygotować solidniej.
Well, what can I do for you?
Dobra.
What ails you, my friend?
No i zaraz zapiszemy grę. No i stawimy czoła temu dziadostwu.
Dobra.
What? Why are you here? All these interruptions are enough to make one insane. <laughs> Here, take this and leave me to my work. Trouble me no more. Uh, your curiosity will be the death of you. <laughs>
No spoko. Zobaczymy, kogo prędzej doprowadzi. O! Właśnie o to chodziło, żeby się tak ustawił w, w rogu.
I'm sorry, did I break your concentration?
<laughs> O rety. No, zdobyliśmy... O, lepszy topór. Na pewno lepszy topór. I ja sobie myślę, moi drodzy, że ten odcinek będzie już taki trochę krótszy, bo już ta sesja nagraniowa trochę trwa. Bo nie chcę, żeby cały dzień urlopu, który sobie wziąłem, spędzić przed komputerem, więc ja tu się przeteleportuję do Tristram. Tylko zidentyfikuję ten topór i będziemy już kończyć w następnym odcinku. To już będzie taki nieco krótszy ten odcinek.
Well, what can I do for you?
A zaraz, ten topór trzeba zidentyfikować przede wszystkim.
Hello, my friend. Stay a while and listen. Well, what can I do for you?
A, brakuje mi złota. To najpierw sprzedamy ten, ten topór, który my mamy. Żeby nie ten główny.
Well, what can I do for you?
Bitewny topór zwinności na pewno. To, to chcę sprzedać. A naprawić chcę topór. Wielki topór krwi. To wezmę. Hmm.
Well, what can I do for you?
Dobra, to już nic więcej do naprawy nie mamy. To jeszcze się tylko podleczymy za darmo u uzdrowiciela Pepina.
What ails you, my friend?
Sprzedamy te księgi.
Ja myślę, że na tym sobie już zakończymy, bo już za długo trochę to... Po prostu nie ma co za długo siedzieć i nagrywać, to też takie nie za zdrowe.
I sense a soul in search of answers.
O panie, ile tego... No, pylało się do niej pójść. Uuu. No, mikstury many, ale to już nie będzie miało takiego znaczenia. Dobra, no to się tele... A, tylko jeszcze zwoja miejskiego portalu.
I sense a soul in search of answers.
Dobra. No to ruszamy i już w następnym odcinku dokończymy ten, ten poziom ósmy. Bo mówię, nie ma sensu za długo przed komputerem siedzieć. No i dobra. To zostało nam już niedużo w sumie, ale skończymy penetrować ten poziom w odcinku następnym. W tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.